Siemanko wszystkim, z tej strony Arto i w tej nie do końca przyjemnej aurze witam was bardzo serdecznie. I w tej nie do końca przyjemnej aurze witam was bardzo serdecznie w Świeradowie Zdroju. Zaparkowałem koło nadleśnictwa. Ogólnie plan miał być inny, miałem zaparkować koło gondoli z Kajsana i stamtąd iść typowo w góry Izerskie, które są po mojej prawej stronie. Ale niestety podjazd bardzo mocny, bardzo stromy podjazd. W związku z czym podjechać było ciężko, bo jest ślisko, ciągle pada śnieg. Może bym podjechał, ale pan, który odśnieżał tą taką maszynką do odśnieżania dużą, odśnieżarką, stwierdził, że się zatrzyma. Ja zatrzymałem się kawałek za nim. No a potem on stwierdził, że blokuje mu drogę i że on się boi ruszyć, bo się zsunie, mimo że stałem pięćdziesiąt metrów za nim. No i już nie używając polskich kolokwializmów, kazał mi bardzo szybko uciekać, bo mnie bardzo dotkliwie pobije. Także po prostu z kulturą się wycofałem i stwierdziłem, że zmienię front. Idziemy w stronę wodospadu na Kwisie, wodospadu Kwisa. Świeradów Zdrój, ulica Nadbrzeżna. W zasadzie koniec Świeradowa. Tam już jedziemy w stronę Szklarskiej Poręby. Mam nadzieję, że dobrze wszystko było słychać, bo jak nie, to będę musiał nagrać to wszystko jeszcze raz. Też sobie wymyśliłem na drodze nagrywać. A tamta piękna góra, którą ledwo co widać, to właśnie końcowy cel dzisiejszej wycieczki, czyli Sępia Góra. Sępią Górę mogliście też zobaczyć na jednym z moich filmów, gdzie szedłem upolować ładny zachód słońca. Było to już jakiś czas temu. Gdzieś tutaj link będziecie mieli. O, tutaj. <laughs> Oczywiście dla wszystkich tych, którym się nie chce słuchać mojego gadania, stwierdziłem, że teraz zrobię inaczej. Teraz w przeciwieństwie do rowerkowego filmu zrobię po prostu osobny film z widokami. Także jeśli nie interesuje Cię film z gadaniem, to po prostu gdzieś tutaj albo w opisie na dole będziesz miał link do filmu takiego z widokami. Także jeśli spędziłeś te dwie minuty ze mną i słuchasz mojego gadania, a nie chcesz słuchać mojego gadania, to po prostu przejdź sobie do innego filmu i obejrzyj widoczki, które dzisiaj są, no są takie. <laughs> Także pozdrawiam was bardzo serdecznie i widzimy się później.
Przy tego typu wysiłku widzę, że już dwie rzeczy trzeba zrobić. Przede wszystkim muszę zdjąć puchówkę, bo jest gorąco. A druga sprawa jest taka, że już teraz właśnie odpalamy rakiety. <laughs> Nie mogę się doczekać naprawdę, te rakiety kupiłem dwa lata temu, albo nawet trzy. Kupiłem je w marcu, bo tutaj jeszcze w Górach Izerskich było cholernie dużo śniegu. Stwierdziłem, że kupię szybko, jeszcze przetestuję, zobaczę, jak to jest. No i cóż, śnieg zanim rakiety doszły stopniał. <laughs> Potem nie było kiedy, potem jakaś kwarantanna, potem jakieś złamane żebro i tak dalej. Także dużo było takich rzeczy, które nie pozwalały mi tych rakiet poużywać sobie w górach, ale w końcu nadszedł ten właśnie dzień. Góry Izerskie, Świeradów Zdrój. Dzisiaj mamy trzydziestego bodajże stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wiekopomna dla mnie chwila. <laughs> Odpalamy rakiety. Widoki na razie takie, no dzisiaj jest dzień nie pod widoki, a w zasadzie bardziej pod wyzwanie dla samego siebie, pod spróbowanie siebie w górach z nowym sprzętem, z czymś, czymś, czymś innym niż zwykły trekking. No także taki dzisiaj luźny vlog, luźny materiał. Czasami lubię sobie pogadać do kamery. Nie wiem, czy to będzie miało w ogóle jakikolwiek sens, jak to co mówię i to co złożę. <laughs> No w każdym razie tak się prezentuje. O, trochę się zapadłem.
No, dotarłem do jakiejś drogi, chociaż nie jest to jeszcze szlak, bo niebieski szlak jest dalej równolegle z drogą, którą idę. W każdym razie z tego, co sprawdziłem sobie na mapie, ta droga powinna doprowadzić mnie właśnie do skrzyżowania z, z szlakiem niebieskim. Także i potem szlakiem niebieskim już na Sępią Górę, także cisnę tą drogą, już nie będę się męczył tutaj przez las, przez drzewa, nie będę na, na upartego szedł w stronę tego szlaku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No śnieg tutaj jest świeży. Czuć, że jest świeży, bo trochę się zapada mimo wszystko. Ale jest ok, jest na pewno wszystko nieprzetarte, jestem raczej sam. Także spokojnie też z dala od cywilizacji i wszelkiego zamętu idę sobie ku Sępiej Górze. W końcu niebieski szlak. Docieramy już tutaj do skrzyżowania drogi nieoznakowanej ze szlakiem niebieskim turystycznym. I co? Kilometr sześćset teraz do przejścia do szczytu. Tam w chatce jest pod, pod szczytem jest taka chatka. Także w chatce tam jakaś herbata, jakaś bułka. Coś szybko sobie przegryzę. No i muszę opracować jakąś trasę powrotną, tak żeby nie robić takiego koła, jakim szedłem tutaj. A żeby też w miarę możliwości wyskoczyć blisko samochodu, żeby nie musieć iść przez miasto. Także powrót będzie też pewnie na wariata.
Takie widoki to wciąż widoki. <laughs> Melduję się właśnie z Sępiej Góry. Sępia Góra, z której za dużo nie widać niestety, ale dokonane po raz kolejny wejście w inny sposób niż tradycyjny, powiedzmy trekkingowo, bo udało mi się na Sępią Górę wjechać raz rowerem, raz na nią wbiegłem, no i teraz wszedłem w rakietach, także powiedzmy szczyt rozmaitości. W każdym razie panorama wygląda właśnie w ten sposób. Ja jestem na szczycie. No niestety tutaj nic więcej ciekawego nie pokażę. Jest trochę turystów nawet, się trafili jacyś ludzie. No i to tyle ode mnie w sumie. Fajnie było. Chodziłem sobie trochę w rakietach. Yy, może zrobimy coś takiego, czy warto te rakiety kupić, czy warto je mieć, yy, zależnie też od, od różnych czynników. Postaram się odpowiedzieć na takie pytanie, jeśli ktoś miałby ochotę. Czy warto kupować rakiety? Yy. No i co? I to tyle chyba ode mnie. Kijeczki elegancko wbite. Rakietki jeszcze czekają, bo nie wiem, jak będę wracał. Także to tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmu. No i widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia, cześć! Nie powinno się tak robić, ale, ale muszę wytrzeć nos, sorry. <laughs> W rękawice się nie powinno, bo jak jest bardzo zimno, to potem zamarza i, i jest niefajnie. Ała. Się uszczknąłem. Wracanie to jest najgorsze. Masakra. Proszę kamerzystę. <laughs>